Wszystkim hej, witajcie na moim kanale i dzisiaj przygotowałam coś bardzo wyjątkowego.
Oto lista dwudziestu najciekawszych hobby dla kreatywnych dusz i miłośników aktywnego stylu życia.
Jeśli szukacie nowego hobby, chcecie poznać coś interesującego, to to wideo jest dla Was. Zaczynajmy!
Pierwsze to jest malowanie akrylami lub akwarelami.
I to jest idealny sposób na relaks. Drugie to tworzenie biżuterii. Stwórzcie swoje własne i unikalne dodatki. Trzecie, kaligrafia. To jest współczesna sztuka pięknego pisania. Czwarte to jest fotografia. Od portretów do krajobrazu. Piąte to jest garncarstwo. Co powiecie na własnoręcznie wykonane naczynia? Szóste to jest haft. Od tradycyjnego po nowoczesny. Pisanie książek lub blogów. Podzielcie się swoimi historiami. Ósme. Gra na instrumentach muzycznych. Dziewiąte. Tworzenie komiksów lub ilustracji. Dziesiąte. Nauka tańca. Taniec dla duszy i ciała. Jedenaste to jest turystyka piesza. Odkrywajcie nowe miejsca. Dwunaste. Joga lub pilates. Trzynaste to jest bieganie na długie dystanse. Idealne dla pełnej energii. Czternaste. Jazda na rowerze. Sport i natura w jednym. Piętnaste to jest pływanie. Zdrowe i przyjemne hobby. Szesnaste. Wspinaczka górska. Sprawdźcie swoje możliwości. Siedemnaste. Taniec na rurze. Osiemnaste. Jazda na rolkach lub deskorolce. Dziewiętnaste. Sztuki walki. Karate, aikido i boks. Dwudzieste. Żeglarstwo lub kajakarstwo. To jest wszystko na dziś. Jakie hobby spodobało Wam się najbardziej? Dzielcie się w komentarzach swoimi ulubionymi sposobami spędzania wolnego czasu. Nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji na mojego kanału.